Witam serdecznie. Dzisiaj mamy 17 maja 2022 rok, wtorek. Niniejszym jako suweren odczytam ważną informację dodatkową numer 20 skierowaną osobiście do Andrzej Duda, mieszkaniec pałacu, oraz Magdaleny Kaliszewskiej, długoletni pracownik korporacji pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, a także do całej trzeciej RP, wszystkich jej organów konstytucyjnych, a tym bardziej tych tajnych, niekonstytucyjnych, zakamuflowanych, ściśle tajnych, do 460 posłów, 100 senatorów, pierwszy prezes Sądu Najwyższego, prezes Trybunału Konstytucyjnego, a także wszyscy pozostali służbiści i funkcjonariusze trzeciej RP. Andrzeju Duda, to dobrze jest mieć wykształcenie prawnicze, jakiś tytuł naukowy z tego prawa lub lewa lub bezprawia, bo to różnie można nazwać. Byłoby fajnie dowiedzieć się, jakie tematy wszystkich prac pisemnych na maturze były, później na studiach, magisterka i dalsza kariera zawodowa. Jaka jest obecnie znajomość prawa w głowie Andrzeja Dudy. Jest to ważne, a tym bardziej, że Andrzej Duda stoi gdzieś tam na czele ścisłej czołówki zarządzającej całą korporacją pod nazwą Trzecia RP. Andrzeju Duda, patologia wymiaru sprawiedliwości jest bardzo duża, szczególnie tam we Wrocławiu, i doszło do tego, że w tu i teraz obecnie, czyli na dzień 1 czerwca 2022 rok, Dzień Dziecka, jako suweren prawo trzeciej RP, albo bezprawie lepiej mówiąc, czyli bezprawie trzeciej RP zabrania mi już piąty rok. Piąty. Fünf, tak? To po niemiecku fünf.
Jahren, fünf Jahren, tak? To małżonka może ogarnie trochę język niemiecki. Fünf Jahren, parszywa zmiana, zabrania mi, abym mógł kupować i przekazywać prezenty kieszonkowe i wszystkie inne rzeczy dzieciom, które chciałbym przekazać i kupić je. Na przykład dzisiaj o godzinie 17 w komisie elektronicznym widziałem taką super zajebistą hulajnogę za około 3,5 tysiąca złotych, taką używaną, ale solidną i masywną, że spokojnie dwoje dzieci lub młodych ludzi do 17 roku życia, jeśli chodzi o wagę tych osób, taka hulajnoga by sobie poradziła. Dlatego dwoje dzieci mogłoby taką hulajnogą jeździć. Magdalena Kaliszewska jako bandyta sądowy i przestępca międzynarodowy zabrania mi skutecznie już piąty rok, abym na Dzień Dziecka lub na urodziny czy na imieniny dzieciom jakieś prezenty robił. Dlatego jest to skandal, Andrzeju Duda, że to się dzieje w Polsce.